Witam w kolejnym odcinku ze zdrapkami. Jest to trzeci odcinek. W ostatnim odcinku wygraliśmy dwadzieścia trzy złote. Obiecałem, że za to kupię zdrapki. Nie będę nic dokładał i zobaczymy, ile się da wygrać. Kupiłem wielką kasę za dziesięć złotych, trzy lotki, dwie podkowy, cztery Kasa King, bohater poprzedniego odcinka, szybkie pięćdziesiąt i Happy siedem. Zaczynamy. Pierwsze drapiemy słoniki. Do wygrania złotówka. Niestety nie wygraliśmy. Znowu drapiemy słonika. Do wygrania dziesięć złotych. Jest słoń. Jest drugi słoń. Bardzo ładnie. Bardzo ładny strzał. Już wam pokazuję. Pięknie, cieszę się. Bo ostatnie zdrapki nie poszły za dobrze. W słoniku mamy dwadzieścia złotych. Lecimy dalej. Do wygrania cztery złote w słoniku. I mamy cztery złote. Dzisiaj brałem zdrapki z maszyny. I jak widać szczęśliwie. Już mamy więcej niż wydaliśmy. dwadzieścia cztery złote już mamy. Tutaj czwóreczka weszła. Mogliśmy wziąć więcej szczęśliwych słoników, ale teraz sobie zdrapiemy Kasa King. No, zapowiada nam się dobry odcinek, bo większość zdrapek jest wygranych. Zobaczymy jak do końca. Tutaj mamy tylko złotóweczkę, ale jest złotóweczka. Teraz sobie zdrapiemy na szczęście. W na szczęście w zdrapce za złotówce niestety nic nie ma. Jedziemy dalej. Kolejna na szczęście. Tutaj też nic nie ma. Kasa King. Sprawdźmy. Niestety nic nie ma. Kolejna zdrapka.
Niestety znów nic nie ma. Jak widać, słoniki okazały się szczęśliwe. Kolejna kasa King. No i znów niestety nic nie wygraliśmy. I została nam wielka kasa. Happy siedem i szybkie pięćdziesiąt. Zaczniemy od szybkie pięćdziesiąt. Gramy szybko, więc wybraliśmy szybkie pięćdziesiąt. <clears throat> Niestety nic tutaj nie ma. Jedziemy dalej. Happy siedem. W bonusiku niestety nic nie mamy. Kwiatek. Wygrywające liczby. jedenaście i dwadzieścia dziewięć. No i też niestety nic nie ma. I ostatnia zdrapka. Jeżeli tutaj coś wygramy w wielkiej kasie, no to będzie dobrze. Zdrapujemy wygrywające liczby. sześć, trzydzieści sześć, jedenaście, dwadzieścia osiem, pięć. Jedziemy. dwadzieścia siedem, czterdzieści siedem, siedem, trzydzieści jeden, czterdzieści cztery, trzydzieści siedem. Zawsze jak jest obok, to się nic nie wygrywa. trzydzieści trzy, trzy, jeden, dwa, dwadzieścia dziewięć, piętnaście, osiem, osiemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, czterdzieści trzy, czterdzieści pięć i trzydzieści dziewięć. Niestety w tej zdrapce też nic nie wygraliśmy. Podsumowując, kupiliśmy zdrapki za dwadzieścia trzy złote.
A mamy w słoniku dwie dyszki, w słoniku czwóreczkę i w kasie King złotóweczkę. Czyli mamy dwadzieścia pięć złotych. Wydaliśmy na zdrapki dwadzieścia trzy złote, mamy dwadzieścia pięć. Zapraszam do subskrybowania kanału. Kolejny odcinek będzie znów na tej samej zasadzie. Yy, zainwestujemy te wygrane zdrapki, czyli dwadzieścia pięć złotych, yy, w słoniki. Zapraszam.